Witam was serdecznie na kanale Horror Story, ja jestem Harry i pykamy sobie w F.E.A.R. 2 Origin Project Origin, moi drodzy. W poprzednim odcinku zakończyliśmy tutaj i musimy uciec gdzieś, gdzie ogólnie... Dobra. Czekajcie. Dobra. Okej. Tutaj mamy coś. Przeładuj, mój drogi. Tak, okej, tak, godosz, tutaj nic nie ma. A. Dobra. Uspokójcie się. Dobra. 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 Okej. Dobra, mamy to, czekajcie, zaraz coś to to. Okej. Dobra. Okej. Nie interesuj się. Dobra. Okej, więc mamy tutaj już to skończone. Przepraszam za taki chaos na początku, ale no tak to wyszło. Otrzymano faks. Poufny. Aktualizacja misji ATC-U. Sierżant Tucker do wszystkich jednostek. Otrzymaliśmy specyfikację mecha pancerzy repliki, którzy ponoszą się po mieście. Lekko i nimi się nie będzie. Skonsultujcie się ze swoimi koordynatorami taktycznymi w celu doskonalenia taktyki. Okej. Więc dobra, tutaj coś mamy. 3. Aha, tu mamy jeszcze to, co to jest? Okej. A, tu mamy też jakiś karabin. Aha, no to spoko loko w ogóle. Tu mamy granata. Grenade, grenade, opa. Tutaj, tutaj. Okej, tutaj jeszcze. No widzicie. Dobra, lecimy dalej. Niestety nie ma samoczynnego zapisu. Bardzo przepraszam, nagrywam to po pracy i tak trochę tutaj zmęczony jestem. Dobra.
Okej. Okej, dzięki za amunicję. Na pewno się przyda do SMG. Wy tam się strzelajcie. Aha, okej. Dobra. Przeładuj. Aha, okej, ten. Dobra. Aha, okej. Więc czekajcie. Na pewno tutaj jeszcze widziałem jednego typa. Dobra. Okej. Więc dobra, rozwalony. Dobra. Okej. Dobra. Okej, no coś ci to nie pykło, no. Więc no mamy Kevlar. Mamy to czy nie? Mamy, dobra. Dobra. Okej. Spoko, oby w metro się czuję, moi drodzy. Takie rzeczuchy się dzieją. Dobra. Dobra. Okej. No jeszcze ktoś czy co? Dobra, mamy to. Okej, tu. Okej, daj mi shotguna. Zobaczymy. A tu co? Ja tam muszę iść w ogóle. Dzięki. Ja tędy czy tędy, bo tutaj mamy jakieś schody, więc... Aha. Kłódki, okej. Co to jest? A to nie, tak chcę to, bo to jakiś... Tak. A tutaj nie. Dobra, dawaj mi ten to. I możemy lecieć tam w sumie, bo tam chyba... Tam raczej będzie tutaj wyjście, więc... Tam skąd oni wychodzą, to zazwyczaj... Tam trzeba iść, moi drodzy, tutaj... Muszę wolniej mówić, bo zaczynam się potem jąkać i niewyraźnie mówię, więc... Będziemy musieli jakoś to tutaj fajnie rozkminić.
I oni się tam strzelają i pozabija się łyknę, bo mi suszy. Dobra. Więc ja idę tutaj dalej. Mamy to otwarte. Z czego się cel dodany. Użyj głównej windy zaopatrzeniowej. Dobra. Dobra. Dobra, przeładuj mi to. Było tylko dwóch? Aha. Mamy tylko jedną apteczkę, więc mamy Lipton. Gdzie jest główna ta? Aha. Czy możemy to? Tak, można. Ostrzeżenie. Departament Techniczny informuje o problemach z podnośnikami hydraulicznymi. Niebawem wadliwe części zostaną wymienione. Niestety, nim będzie to możliwe, musimy pozbyć się żołnierzy Replika 6. W razie awarii podnośnika należy przywrócić ciśnienie ręcznie, korzystając z zaworów przekierowujących. Okej. Spoko. W sumie tutaj chyba nic innego nie ma. Moi drodzy. Oni się tutaj wystrzelali nawzajem. Dobrze wiedzieć, przepraszam bardzo. Ty tutaj, a to jest to, tak? Tylko jeszcze to przeszukam całe. Bo wiecie, no apteczka na przykład takie to. Niby takie nic. Niby takie nic, ale się przydaje. To jakaś amunicja, tu to, tu tamto. Ogólnie. Więc mogę to? Nie. W Far Cry'u jedynce dało się takim czymś jechać ogólnie. Więc props. Takie rzeczy się ceni, moi drodzy. Że można takimi rzeczami jechać. Okej, coś karabin, coś tam. Tu mamy jeszcze jedną apteczkę. Dobra, mamy 3 apteczki. Szkoda, że to jest limit 3 tylko. Szkoda, że nie ma tak, nie wiem, z 5 albo 6. W sumie czym więcej, tym lepiej, nie? Dobra, nie było tematu. Jedziemy do góry. <clears throat> Aha. Zamknij zawory ciś. Aha. Czyli... Czyli wiadomo, to było zbyt kolorowe, tak? Dobra.
To było zbyt kolorowe. Okej, czekajcie. Dobra. No i co? Ej, gdzie ty, chopie, lecisz? No. Przeładuj mi to. Dobra. Okej. Dobra, szybko. To już mamy. Więc tu mamy. Ja już wiedziałem na starcie, że ja już wiedziałem, że jak to zobaczyłem, to już wiedziałem, że trzeba coś będzie z tym kombinować i że się wszystko spierdzieli, tak? To było dobre widzenia, moi drodzy, i do nieuniknięcia. Okej. Tak. Dobra. Dobra. Okej. Dobra. Czekajcie. O, będzie problem, moi drodzy. Okej. Dobra. Okej. Dobra. A, moi drodzy. Ja wszystko rozumiem. Czy ja tutaj widzę gdzieś granaty? Dobra. Okej, mamy to. Tutaj chyba coś było, nie? Tab, interface. Dobra, nie mogę wziąć to, nie? Moi drodzy, chyba wyczerpałem limit granatów. Okej. Więc teraz musimy jeszcze tylko tutaj to pierdyknąć i będziemy. I co, to już wszystko tutaj byli tylko trzy w sumie, nie? Kurde, trzy zawory, a tyle problemu, no ja pierdzielę, no. To żeby mi to było ostatni raz, ludzie, tak? Zapamiętajcie sobie. I teraz... Mam nadzieję, że teraz wszystko pójdzie sprawnie. O, dobra, teraz idzie.
Top, I've got something on the data net. I think it's Beckett! Oh, thank God you're alive!
Told you not to worry, Stokes.
No tak.
He's tough like me.
Beckett, Tegan and Manny are en route. We're gonna try to link up at the stadium, but the streets are a mess, so we may have to improvise.
Aha, okej, moi drodzy. Więc wydostaliśmy się. Ja tutaj hip hip hura, czekajcie. Okej.
What the hell was that place anyway? Was a damn hospital, that's for sure.
You got me, Top. I'm just glad to be out of there.
That facility was built as part of Project Harbinger to turn candidates like you into replica commanders. Although it hasn't worked out too well, as Sergeant Beckett can attest.
You still eavesdropping on us?
Zip it and listen, honey cakes. Genevieve Aristide thinks she can contain Alma, but her plan is going to backfire. Alma is too powerful to be contained. She probably always was.
So what are we supposed to do?
Destroy her!
How?
Worry about that later. Right now, we need to focus on reaching the rally point. Get to the stadium, then we'll talk about what to do next.
Dobra, moi drodzy, lecimy dalej. Nic nie mówiłem, bo czytałem się w dialogi, za którymi nie nadążałem w ogóle. Dobra, wszystkie szczury gdzieś tam biegną, w tamtą stronę. Więc aha, skierujmy się tam. Bo w sumie i tak nigdzie nie możemy indziej iść. Dobra, w tym kierunku. Dobrze idziemy, dobrze idziemy. Raczej mamy drabinę do góry. Oj, bardzo przepraszam za te ziewanie, ale już na to nic nie poradzę. Mamy tylko dwie apteczki, dwa jakieś te kółeczka, które nie wiem co robią. Tutaj nic nie ma, tutaj. Otwarte, mamy granat. Co to jest? Nie wiem. Aha. Dobrze wiedzieć. Dobra, to weźmiemy. Okej. To był chyba dymny. Aha. Nie wiem, coś gdzieś przeleciało, ja tego nie widziałem, więc kij z tym. Aha. Samolot. No to nieźle, moi drodzy. Okej. No to nieźle wam powiem. Pilne, otrzymaliśmy sygnały o pojawieniu się w mieście żołnierzy repliki. Próbujemy dowiedzieć się, dlaczego zostali aktywowani i spróbować wyłączyć ich zdalnie. Póki co należy likwidować każdego napotkanego. Z powodu silnych zakłóceń wywołanych przez wybuch nadal się nie jesteśmy w stanie nawiązać łączności z rządem i sprowadzić posiłków.
Nie oczekujcie więc, iż zostaniecie uratowani. Po prostu róbcie to, do czego nas szkolono, a wszystko skończy się dobrze. Okej. Tutaj chyba tak. Okej. Chodźmy jeszcze tutaj. Bo tu mieliśmy apteczkę. Coś tutaj wzięliśmy? Czy nie? To coś tak walło? Nie wiem co, ale spoko. Dobrze. Ile mamy? A, zapisywanie. Czekajcie, bo mi tutaj to coś stoi. Mamy jeszcze kupę czasu. Moi drodzy. Coś mi zaczyna. Ser i interwał 3, 4. Zniszczenie. Okej. Moi drodzy. Jesteśmy tutaj na powierzchni. Ej. A jak jakieś apokalipsie, moi drodzy, chyba w metro, tak? Też zniszczone miasto, wszystko. Moi drodzy. Okej.
Holy shit! What just happened?
I've just picked up a massive energy spike emanating from the Harbinger facility.
Tego nikt nie wie.
It's Alma's telestatic signature. Probably a reaction to Sergeant Beckett getting away from her.
Aha.
She must be pissed.
The bad news is she probably woke up most of the replica forces within 10 square miles.
No. Dobra. Coś tam było. Okej. I tak tutaj nic nie było. Więc lecimy tu. Przeładuj. Okej. Gdzie ja jestem, moi drodzy? Przeładuj mi to. Dobra. Dobra. Okej.
Okej. Dobra, tu coś mamy. Raport o zagrożeniu. Straciliśmy łączność z kilkoma oddziałami. W każdym przypadku łączność ukrywała się po zgłoszeniu kontaktu z dziwnie zachowującymi się cywilami. Pułkownik Wanek radzi, by wszystkie oddziały trzymały się z dala od cywilów i nie pozwalały im zbliżać się do siebie. Okej. Właśnie widziałem. Aha. Dobra. Ale tam chyba nic nie ma. Czekajcie. Problem w tym, że tutaj jest takie lekka otwarta przestrzeń. Ja już się gubię. Moi drodzy. Dobra, tu nic nie ma. Czyli musimy wrócić. Sobie tu. Okej. Dobra, mamy to. Okej. Aha. Dobra. Chodź. Chodźmy dalej. Dobra. Nie o co tu chodzi, ale... Dobra. To jakieś zjawy, czy duchy, czy co? Okej, no to zaczyna się, moi drodzy.
I got a problem here, a big one. Genevieve just showed up with a massive Armacham hit squad on her tail.
Okej.
I'm sure she wants my help with something, but we're both dead if she leads them in here.
Dobra.
Shit, what's your location?
A, tutaj.
The Wade Elementary on Sycamore Highland. Oh, that stupid bitch. God damn it.
All right, let's hustle. We've got to get to them before Armacham does.
Okej. Coś się tutaj stało, moi drodzy, nie doczytałem od początku. Więc no Lipton trochę. I jako tako się poradzimy chyba. Więc lecimy, nie śpimy. Dobra. Ja sobie to zostawię. Zapis mamy. Coś czuję, że zaraz mi coś wyskoczy. Ogólnie. Okej. Dobra. Dobra. A, jeszcze to.
Dobra. Czekajcie. Okej. Dobra. Jest, jest. Dobra. Okej. Czekajcie. No. Dobra. Jest, jest. Okej. Pistolet, spoko, to mamy. Tu granaty, apteczkę mamy. Mamy mało amunicji do karabinu. Tego, którego mamy teraz. Więc Lipton. Okej, tak. W sumie piździka mi się tutaj najmniej chce. Okej, czy ja... Dobra. Ja mam coś tu, nie. Spoko. Okej. Czy coś tu było? Nie, my po prostu stamtąd przyszliśmy. Dobra. Okej, czekajcie. Ja sobie to przeładuję. I mogę jechać dalej. Mamy to. No patrzcie. Jak daleko to jest. Moi drodzy. A bo tutaj chyba nie ma... Okej, czekajcie. Do wszystkich oddziałów odkryliśmy słaby punkt w mechapancerzach replik. Modele prototypowe nie dysponują odpowiednim opancerzeniem w okolicach rdzenia zasilającego. Czyni je to podatnymi na ładowania elektryczne. Jeżeli nie macie granatów zakłócających XS, strzelajcie w transformatory, gdy znajdą się pod nimi repliki. Okej. Więc spoko.
Dobra. A, i musimy iść chyba tędy, nie? Tak. Okej. No, po samolocie trzeba iść. Dobra. To jest to. Dobra, może się przydać.
I'm getting close to the stadium, but the damage is pretty severe. I'm gonna... Hold on. Hey! Wait! Wait, come back!
Nie, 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 tylko nie ta dziewczyna, mój drogi.
What's going on, Top?
A woman, something's wrong with her. I think she needs help. I'm going after her.
No i po chłopie. Po chłopie, moi drodzy. Mamy zapis. Okej. Dobra. Dobra. Już po wszystkim można iść dalej. A, mamy tak. Więc... Okej. Dobra. Okej. Okej, czekajcie. Przeładuj. Mój drogi. Dobra. Okej. Dobra.
Top, the stadium is a no-go. The streets are completely blocked.
Okay, stay where you are and we'll come to you.
Will do. We're on 4th Avenue. Cross street is...
Copy that.
I've got you now.
Okej. Dobra, tak. A, nie. Dobra, tak. Przeładuj, mój drogi. Dobra, ile mamy minut w ogóle? Ej, bo ja tutaj tak... Dobra, zaraz mamy pół godziny tutaj, moi drodzy. A ja nie wiem, czy był zapis. Więc... Ogólnie mam nadzieję, że był. Tutaj zapis. I zakończymy sobie. I co?
Jak ja mam tam przejść? Nie wiem. Nie wiem, nie wiem, jak to będzie, ziom. Dobra, tam może. Ale dobra, to nic, moi drodzy, ja tutaj będę kończył. Dobra, ja tutaj, moi drodzy, kończę. Widzimy się w następnym odcinku. Jutro o godzinie 18:00. Ja serdecznie zapraszam do poprzednich materiałów, jeśli ktoś nie widział, do nadrobienia wszystkiego, żeby być na bieżąco. Jeszcze raz dziękuję za uwagę, do zobaczenia, elo, na razie.